No okej, to co? Zaczynamy powolutku. Przede wszystkim cześć wszystkim. Zawsze tak w sumie zaczynam offline'owe nagrania. Cieszę się bardzo, że Sebastian Heyman, Head of SEO i Eactive dzisiaj ze mną tę scenę zaczyna, bo to chyba będzie takie bardzo fajne rozpoczęcie całej dyskusji o SEO, które przez 2 dni będziemy dziś tutaj prowadzić.
Cześć.
Taka trochę prywata, fajnie, że wracamy do live'ów, bo zaczynaliśmy od live'ów, potem weszliśmy w online, a teraz live na scenie, także tym bardziej cieszę się, że duże wsparcie merytoryczne ze mną. No Sebastian, prosiłem cię tutaj specjalnie po to, bo wiem, że już rozgrzany jesteś po swojej pierwszej prelekcji związanej z analizą danych z GSC i od czego w ogóle ty zaczynasz swoją jakby drogę z domeną, którą masz wbić na top 1, top 3, bo to zawsze przecież klientom chodzi.
Przede wszystkim dzięki za zaproszenie. Od czego bym zaczął, jeżeli chodzi o działania SEO? To przede wszystkim od tego, jaki biznes za tym się kręci, czyli co tak naprawdę, jaka usługa jest sprzedawana i czy ta usługa jest wyszukiwana w wyszukiwarce. Jeżeli jest to usługa, która w wyszukiwarce nie jest wyszukiwana, to ona tak naprawdę SEO nie potrzebuje. Jeżeli byłbym artystą, który sprzedaje płyty, to tak naprawdę SEO bym nie potrzebował, bo większość mojej sprzedaży i tak poszłoby przez agregaty typu Empik. No i na przykład dla takiej osoby SEO nie jest potrzebne. A od czego bym zaczął? Zawsze zacząłbym od słów kluczowych i od strategii. Bardziej od strategii biznesu niż od samego audytu. Czyli trochę inaczej niż w branży codziennie się mówi.
No tak, bo <clears throat> dla mnie jakby taką podstawowym elementem to przede wszystkim sama zasadność, bo o tym też mówimy. Ty mówisz tutaj o branży muzycznej. Ja mam też sporo wątpliwości zawsze, jeśli chodzi o lekarzy. No jeśli ja sam szukam lekarza, to raczej szukam go na znanym lekarzu, bo jest to jakiś agregat z opiniami i tak dalej. Wiadomo, one często mogą gdzieś tam mieć <laughs> wątpliwe źródło. I wiadomo, że jest to już jakiś problem, jeśli chodzi o kliniki, no to już bardziej. Ale jeśli chodzi o jakichś takich pojedynczych specjalistów, lekarzy, no to też zawsze mam obiekcje i zawsze też klientom o tym mówię, kurczę, czy na pewno to jest ten case, ile ruchu zbierasz tego znanego lekarza, czy to w ogóle będzie miało jakieś przełożenie na działanie. Ale jeśli mówimy o samej strategii, no to też mówiliśmy sobie w kuluarach troszeczkę, że jest problem w ogóle z rekrutacją, <laughs> jeśli chodzi o specjalistów. No ja powiedziałem, że zadaję to proste pytanie, jeżeli masz określony budżet, możesz zrobić tylko jedną rzecz na raz, a masz 4 problemy, czyli nie ma contentu, strona się nie indeksuje, nie ma tam miękkiej optymalizacji, no i na przykład potrzebny, nie ma w ogóle linków, no od czego zaczynasz? No i tutaj też odpowiedź nie jest taka prosta, no ja zawsze powiem, trzeba zacząć od sprawdzenia w ogóle problemu z indeksacją, bo po co robić jakiekolwiek inne działania, skoro ta strona i tak w ogóle w wynikach się nie pojawi. Ale no potem pojawia się już problem. Co następne?
To wracając jeszcze do tego lekarza, czy warto, czy nie warto, czy lekarz ma dużo agregatorów. Wydaje mi się, że to jest kwestia analizy i kwestia konkurencji konkretnej lokalizacji. Jeżeli jesteśmy stomatologiem i ta konkurencja stomatologiczna nie jest jakaś wielka i trafimy do specjalisty, firmy, konsultanta, do kogokolwiek, kto będzie to w stanie wyestymować, ile trzeba zainwestować. Zazwyczaj taką estymację robimy na podstawie linków zewnętrznych, bo jest to zawsze największy koszt tak naprawdę działań. To wtedy jesteśmy w stanie stwierdzić, czy warto to pozycjonować, czy jednak idziemy jakąś inną drogą niż tymi klasycznymi wynikami SEO. A jeżeli chodzi o to, od czego zacząć, no to tak naprawdę no wiadomo, indeksacja, no bo jak serwisu nie ma, no to nic z tego nie będzie, ale zweryfikowałbym po prostu potencjał serwisu, czyli to, co on na ten moment zawiera i jak go możemy wykorzystać. Czyli na razie nie inwestowałbym w linki w content, a zweryfikował sam potencjał. Czy on się w ogóle gdzieś wyświetla, ile tej treści w praktyce tam jest, bez żadnej treści nie będzie żadnego rankingu, więc tutaj jakby w ogóle sam potencjał sprawdzenia witryny jako numer jeden.
No właśnie, ten potencjał, o którym mówisz, jest też kluczowym chyba czynnikiem, bo też mówisz o estymacji chociażby kosztowej. No to podejście estymacji kosztowej po linkach jest całkiem, całkiem fajnym i ciekawym podejściem, no bo faktycznie ten koszt potrafi być tym największym. Nie zawsze też tak jest, bo nie wiadomo, jakie sytuacje zastaną. Tych linków może być duża, potrzeba po prostu je odpowiednio jakby no zoptymalizować pod tym kątem, żeby zaczęły przynosić ten efekt, który powinny przynosić. Ale faktycznie, jeżeli jest sytuacja, w której nasza jakby analiza klienta wykazuje, że on może liczyć na miesięczny przychód w maksymalnym topie w postaci 100 tysięcy złotych miesięcznie, a sam link building będzie kosztował 150 tysięcy, no to gdzieś tutaj pojawia się <laughs> ten drobny zgrzyt w samym no, sensie biznesowym dla klienta.
Zgadza się, aczkolwiek jeszcze linki mają jedną zasadę, której nie ma dział techniczny i dział contentu, to jest to, że da się je skalować w nieskończoność. Content można zamknąć w konkretnych słowach kluczowych, konkretnego artykułu nie będzie się już dało rozszerzyć. Działania techniczne, jeżeli są zoptymalizowane, to one się po prostu zatrzymają i to będzie ocenione na piątkę. I właśnie ten element skalowania, który możemy robić cały czas, to są właśnie linki. Możemy ich dodać tak dużo, że będzie tak duża przewaga, że dogonienie tego konkurenta będzie wręcz nieopłacalne, czy tych konkurentów, tak? To, o czym rozmawialiśmy, branża cateringu dietetycznego ma właśnie bardzo mocno wyskalowany ten element linkowy, bo da się to po prostu skalować najbardziej. Mamy jedno słowo kluczowe, jeden adres URL, no ale już dziesiątki tysięcy linków. No i to jest bardzo trudno nadrobić w branży.
No zdecydowanie tak, chociaż też wiadomo, zawsze jest zasadność jeszcze jakości tych linków, bo to też linków zawsze można dużo dodać. Chyba nawet John Miller kiedyś powiedział, że no, ta jakość jest bardzo istotna i relevancy, on tak to nazwał relevancy, no bo każdy może pozyskać nieskończoną dużą ilość linków w bardzo atrakcyjnych cenach albo nawet za darmo i to też nie zawsze jest ten punkt wyjściowy, dlatego gdzieś ta analiza jest taka ważna i zrozumienie tych mechanizmów, które tym rządzą. No ale po linkach no też musimy przejść do contentu, no bo to jest ten drugi chyba, wydaje mi się, najbardziej gorący w tym momencie temat, poza samą optymalizacją techniczną oczywiście. No a co do contentu, no nie wiem, czy możemy trochę tego rąbka tajemnicy na twoją prelekcję <laughs> zdradzić, czy jeszcze nie?
To znaczy co do kontentu. Na pewno możemy zdradzić, że duplikacja nie jest taka zła, jak mówi branża. To nie jest tak, że jak coś jest zduplikowane, to jest złe. Wręcz dodam taką jedną rzecz, że nie może być złe, ponieważ Google nie byłby w stanie w swoich zasobach zawsze weryfikować, czy tekst jest zduplikowany, czy nie. On musi być, tak jak wspomniałeś na samym początku, zaindeksowany, a problemy związane z duplikacją nie dotyczą samej duplikacji, przepraszam.
No właśnie, bo tutaj no, kluczowym elementem jest to, w jaki sposób my z tą duplikacją sobie chcemy poradzić, bo nie chodzi tylko o to, żeby za każdym razem pisać nowe treści, nowe treści, no tym bardziej, że tak na chłopski rozum gdzieś tam ja zawsze staram się do tego.
To jest koszt.
Tak, no raz, raz, że to jest koszt, ale to też z drugiej strony, jeżeli jakaś treść jest bardzo dobra i wyczerpuje w pełni temat, no to mniejszym złem jest skopiowanie jej do siebie po prostu, niż tworzenie nowych teorii od początku w zupełnie zbędny sposób.
No, idealnym przykładem takiej duplikacji, która działa, to są artykuły z Polskiej Agencji Prasowej, czyli klasyczna prasówka, która leci po wszystkich największych serwisach i nikt się tym nie przejmuje i wszyscy na to zdobywają ruch.
No podobny chyba problem związany z duplikacjami w agregatorach modowych. Allegro duplikacje opisów kategorii. No i teraz tak, no jeżeli faktycznie ta duplikacja byłaby takim bardzo istotnym czynnikiem i takim negatywnym, no to jednak to Allegro powinno być już dawno <laughs> zbanowane w wyszukiwarce, no bo oni zawsze są tym drugim, no może nie zawsze, ale w wielu przypadkach są tą drugą stroną, która wstawia ten duplikat, bo zawsze oryginalna treść jest na stronie pierwotnej.
Tak, ale tutaj jeszcze wrócąc od tej duplikacji, to oczywiście jakby content wyznacza, znaczy inaczej, słowa kluczowe wyznaczają adres URL i ten content na tych adresach URL wyznacza poziom, na który jest w stanie dany adres URL rankować. Po prostu jakby content to jest ta pierwsza ocena, której w przypadku, kiedy nie mamy linków, to content wyznacza nam wartość danej witryny. To jest jakby proste, bo jeżeli nikt nie będzie linkował w branży, to głównie będziemy walczyć contentem. Tak to będzie działać.
Jasne, no też ostatni ciekawy tweet od Google'a, że a propos opisów kategorii, no bo my głównie skupiamy się na takich e-commerce'ach, No i te opisy kategorii, ja pamiętam, się zaczynając, no to najpierw miały gdzieś tam z 1000 znaków i po prostu opisywały, no, co w tej kategorii można znaleźć <laughs> ewentualnie. W tym momencie są to artykuły już wręcz naukowe momentami, które opisują cały temat związany chociażby, nie wiem, z meblościanką, a niekoniecznie mówią o tym, co ten klient może oczekiwać gdzieś w naszym sklepie. No i gdzieś tam tweet Google'owy powiedział, że te opisy kategorii wcale nie muszą być takie rozbudowane, ale ja mam wrażenie, że jeżeli na taką meblościankę nie wrzucisz co najmniej 2000 albo 25 tysięcy znaków, <laughs> no to raczej nie za bardzo jest szansa w ogóle powalczyć o cokolwiek.
Tak, tylko tutaj trzeba pamiętać, że tą treść można uzależnić od liczby produktów, która też jest contentem. To znaczy mamy nagłówek, stopkę, każdy to ma i to jest content, to jest tak liczone. I oprócz tego mamy listing, który w jakimś tam dużym sklepie, powiedzmy w Domodi, wynosi 200 produktów. U nas jesteśmy w stanie, powiedzmy, u jednego z klientów wyświetlić 24, więc musimy jakoś ten content nadrobić. I dzięki właśnie opisowi kategorii jesteśmy w stanie to zrobić. Bo inaczej zawsze byłaby ta, powiedzmy, że ta ilość produktów, ilość treści ma jakieś pewne znaczenie. To nie jest tak, że im dłużej, tym lepiej. To nie w ten sposób będzie działać, ale my tym opisem często nadrabiamy to, przed czym blokuje nasz serwis, to znaczy wyświetlenie większej liczby produktów powoduje, że spada prędkość tego serwisu, jest większe wykorzystanie serwera, no i w tym momencie już mamy jakieś pewne rozwiązanie, że lepiej dodać opis kategorii niż przebudowywać połowę serwisu, bo jest to też relatywnie tańsze w danym momencie.
To mam dwa jakby pytania uzupełniające. Od razu powiem o dwóch, żebym przypadkiem nie zapomniał, bo dwa wydaje mi się ciekawe, jestem bardzo ciekawy twojej opinii. Pierwsza rzecz, no to jest jakby sama architektura i układ strony, no i prezentacja treści w odpowiednim miejscu. Ja spotykam się z wieloma opiniami, też wydaje mi się, patrząc na procentową jakby wartość, uważam, że przewagę mają treści, które są faktycznie w głównym korze strony wyświetlone. Jeśli wrzucamy je na przykład w sidebary i tak dalej, żeby gdzieś to poupychać, no to faktycznie ta wartość troszeczkę jest mniejsza. Jak ty się na to zapatrujesz? Czy uważasz, że faktycznie umiejscowienie samego kontentu w obrębie strony ma znaczenie? Ewentualnie jeszcze można przecież bawić zwykłym CSS-em, tak? Możemy przecież ten tekst upchnąć gdzieś gdziekolwiek, a po prostu no, CSS-em wypchnąć go wyżej lub niżej. I jak ty w ogóle podchodzisz do tego tematu w przypadku kontentu?
Jeżeli Google ma mechanizm, który wyznacza mu nagłówek, sidebar i stopkę, to jeżeli w tym sidebarze, w tym panelu prawym lub lewym dodamy treść i ona będzie tylko na jednej podstronie, to Google nie będzie w stanie tego sidebaru powiązać z innym sidebarem, bo on będzie różny. Więc w tym momencie, jeżeli upchnę treść w sidebarze, czy jeżeli na tej jednej podstronie, powiedzmy ten opis kategorii, bo o tym rozmawiamy, to według mnie będzie miał dokładnie taką samą wartość.
Okej. To teraz druga rzecz, która mnie gdzieś tam ciekawi. Mówimy o liczbie produktów. To jest zawsze największa bolączka dla mnie, bo No ja chciałbym ich mieć jak najwięcej upchniętych, ale wiadomo, no są to ograniczenia związane chociażby z szybkością wczytywania się później tej strony. A przecież no teraz mamy ten Web Core Vitals, też jestem ciekawy twojej opinii w tym temacie już za chwilę, ale to w sumie temat trochę powiązany, Infinite Scroll. No chyba jeden z jakichś chińskich serwisów aukcyjnych chyba w pierwszy wprowadził w ogóle ten scroll już no, sporo lat temu. Cały czas jest to dość modne, zwłaszcza w SaaS-ach pojawia się to, zauważam, coraz częściej w standardzie. No i jak ty się na to zapatrujesz, bo ja to widzę po chociażby analizie logów serwerowych często, że z tym jest duży problem. Z jednej strony chciałbym, żeby ten Infinite Scroll był, bo to jest fajne UX-owo, mam wrażenie, no zostawia tego użytkownika, jedziesz, jedziesz, jedziesz te produkty. Z drugiej strony, no pod kątem SEO nie jest to najlepsze rozwiązanie w moim mniemaniu.
W mojej opinii Infinity Scroll jest ble <laughs> i w ogóle bym go nie stosował, z tego względu, że Google wyrenderowuje pewną część strony i ta część strony, którą wyrenderowuje, walczy w rankingu. Więc jeżeli nie jest w stanie wyrenderować produktów, które są poniżej, to po pierwsze ich nie crawluje, czyli jakby usuwamy sobie te produkty wstępnie z strony kategorii z indeksacji. No i po drugie, tak naprawdę tych produktów do rankingu nie bierzemy pod uwagę. I tyle. Jakby tutaj, jeżeli chodzi o Infinity, oczywiście są te Infinity Scroll po przyciskach, że się doładowują, ale tutaj
No samo Google na mobilce wprowadziło ten mechanizm jakiś czas temu, także...
tak, dokładnie, więc tutaj jakby robimy to przez dodatkowe podstrony i to już jak najbardziej działa poprawnie, ale jest to nowa podstrona dla Google'a, nie jest to doładowywane niżej.
Tak, tym bardziej, że często też URL w ogóle fizycznie się zmienia, widać, tam jest to gdzieś tam zamaskowane, ale no to już większego znaczenia nie ma. Okej, ale zahaczyliśmy o Web Core Vitalsy i tak mam wrażenie, że jak weźmiemy sobie tej rekrutacji, gdzie dajemy tą priorytetyzację, co ty byś zrobił najpierw, no to trzeba tam koniecznie to dorzucić, tylko czy faktycznie koniecznie, no bo ja mam takie, trochę mam obawy związane z tymi Web Core Vitalsami, ja zawsze tak sceptycznie podchodzę do rzeczy, które mają wywrócić do góry nogami wyniki wyszukiwania. No chyba masz podobne zdanie, że te algorytmy no nie działają do końca tak, że wywracają wszystko do góry nogami, one raczej mimo wszystko Google może być uważane za złe, że nieprzemyślane decyzje podejmują, ale mimo wszystko no, robią wszystko po to, żeby użytkownicy byli jak najbardziej zadowoleni z korzystania z tej wyszukiwarki. No i teraz pytanie, czy ten Web Core Vitals będzie takim strzałem, no bo ja pamiętam chociażby kwestię HTTPS-a, gdzie no sam proces wdrażania HTTPS-a jako czynniku rankingowego no trwał z 6 lat, gdzie najpierw to po prostu była informacja fajnie jakbyście robili, potem premiowania, potem dopiero karania, no i potem już finalnie w Chromie chociażby wyświetlanie informacji, że strona jest po prostu niebezpieczna i ciężko w ogóle dostać nowemu użytkownikowi, który nie zna ustawień zaawansowanych w przeglądarce. No ale to trwało naprawdę bardzo długo czasu, tym bardziej Web Core Vitalsy. No ja byłem zaskoczony bardzo mocno, że tutaj już podali termin wdrożenia i tak dalej i nagle informacja o rolloutie i w trakcie informacji o rolloutie, że jednak usuwamy jeden czynnik, poza tym zmieniamy wartości dla innych. No i mam wrażenie, że to jeszcze jest dużo czasu, zanim ten WebCrawler wróci cokolwiek.
Tak, myślę, że tutaj <clears throat> Google zastosował taką troszeczkę inną metodologię. To samo, co powiedziałeś odnośnie HTTPS-a, to taka trochę strategia biznesowa. Chcemy, żeby strony były bezpieczne. Żadnego wpływu to nie miało. Po wdrożeniu HTTPS-a nic się nie zmieniało. Podobnie może być teraz. Google chce, żeby witryny w topach były szybkie. No to zmusiło branżę, że słuchajcie, musicie być szybcy, bo was wyrzucimy. My to robimy, a ten czynnik w ogóle będzie, znaczy on w ogóle nie musi brać udziału jakby w rankingu, ale Google wie, że już wszyscy zawsze będą zwracać na to uwagę, że on to wrzucił do swojej dokumentacji i że jak on to ogłosił, to zaraz wszystkie agencje, wszyscy specjaliści musimy to zoptymalizować, Google będzie to wdrażał, będzie to w rankingu i no i teraz jak spada, to zazwyczaj to może być ten czynnik, bo Google tak kiedyś powiedział. I tutaj jeszcze odnośnie tych zmian, jak Google, to co powiedziałeś, że Google może wcale nie jest takie mądre, jak wszystkim się wydaje. No i tutaj jakby Google zapowiada dużo zmian, które gdzieś się z tyłu dzieją. No i miała być taka zmiana, że Google będzie weryfikował tylko strony mobilne. Ta zmiana była zapowiedziana 1 marca. W ogóle zmiana przepadła, informacji nie było, nie wiadomo, co się z nią dzieje.
Tak, no to jest prawda, faktycznie no, w GSC można znaleźć informację, że twoja strona jest od dzisiaj <laughs> kraulowana w trybie mobilnym. A jeszcze tak trochę HTTPS-a wracając, no to pamiętam, były te informacje, kurczę, zobacz Wojtek, 8 na 10 ma HTTPS-a w top 10, no tak, bo wszyscy mają, po prostu. Ja też uważam, że a propos samego SEO to jest takie troszeczkę napędzanie, znaczy ja mam wrażenie, że my jako specjaliści SEO, a zwłaszcza duże agencje, mamy większy wpływ na to, co ludzie robią na tych stronach, niż sama wyszukiwarka, no bo ja sobie kiedyś przeprowadziłem taki eksperyment myślowy, no i stwierdzam, dobra, mam jakiś sklep, dajmy na to z meblami, no i mówię, dobra, a zaeksperymentuję sobie, wrzucę 3 H1, 20 H2, jakieś tam pogrubienia i tak dalej. No i wbiłem się na pierwszą pozycję. Zupełnie inne czynniki spowodowały, że się tam zjawiłem, ale pojawia się jakiś specjalista, który jest na drugiej pozycji i mówi, kurczę, no, chcę być na pierwszej, przeanalizuję, co oni zrobili, kurczę, on ma 3 H1, to ja też wstawię 3 H1. No i on jest na tej drugiej pozycji cały czas, więc z kolei z trzeciego <laughs> miejsca też to analizuję, mówię, kurczę, oni mają 3 H1. Nagle się okazuje, że całe top 20 ma 3 H1 wstawione i tak naprawdę Google nagle stwierdza, ok, skoro ludzie klikają w te wyniki, to są 3 H1, to może faktycznie ma to znaczenie dla tych użytkowników, dlatego wprowadźmy zasadę, że muszą być 3 H1. To czy to użytkownik wymusza niejako na wyszukiwarce te standardy, które ona powinna brać pod uwagę.
No tak, jakby tutaj następuje błąd analizy, ponieważ Weryfikujemy to, czego nie mamy w stosunku do tego, co mamy, więc skoro ktoś coś ma i jest wyżej, to chcemy na siłę to mieć. I myślę, że jakby tutaj nastąpił taki błąd, że to, o czym wspomniałem wcześniej, to, czego nie możemy skalować, to są działania techniczne i kontentowe. To musimy zamknąć. To jest ocena w skali od 1 do 10, może content troszkę od 1 do 20, a właśnie offsite, czyli linki, można wyskalować tak, że one mogą przykrywać te niedoskonałości z pierwszych dwóch działów. Tak naprawdę jak nie możemy prowadzić działań technicznych, to bardzo często tak jest, że inwestujemy wszystko w linki i nagle się okazuje, że ta słabo zoptymalizowana strona i tak jest wyżej niż konkurencja, która jest lepiej zoptymalizowana. Więc jakby według mnie to skalowanie linków, jakby zrozumienie tego, że można to tak zrobić, no z tym, że jest to po prostu największa inwestycja z tych trzech.
Tak, no ja się zastanawiam, jak właśnie będzie z tymi Web Core Vitalsami przy tym wszystkim, no bo tak mówisz, linki one są bardzo istotne i one no, są tym game changerem. Dużo ludzi stara się mówić, że link building to powoli umiera, bardziej czynniki behawioralne wchodzą w grę. No to jest nieprawda, no jednak cały czas Google działa na to podstawą algorytmu jest PageRank, to my nie widzimy tych wartości, no ale wiadomo doskonale, że on cały czas funkcjonuje w tle i myślę, że dobrze, że my tego nie widzimy, takie mam wrażenie, bo byłoby spore szaleństwo.
Znaczy były manipulacje takie, jakie były kilkanaście lat temu, no z 10-8 lat temu, kiedy ja zaczynałem, to jakby mówiło się, że PageRank musi być jak najwyższy i to jest w sumie najważniejsze. Wszystko trzeba zrobić, żeby zbliżać się do dziesiątki, bo taka była skala od 0 do 10.
Tak, od 0 do 10 dokładnie. No faktycznie no, resellerzy domen <laughs> i chyba znowu złoty gdzieś tam, złoty okres, chociaż może nadal on trwa, ciężko mi powiedzieć. Okej, ale jeżeli mówimy sobie o takich czynnikach właśnie link buildingowych, które no wiadomo, on będzie zawsze, zawsze, no ciężko powiedzieć, czy zawsze, no nie wiemy, dokąd gdzieś tam to wszystko zmierza na ten moment i pewnie przez najbliższy gdzieś tam rok, dwa, no nie możemy mówić żadnej zmianie w tym zakresie, więc to trzeba bardzo mocno budować, inwestować w to, ale jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało w tym Web Core Vitalsie, bo ja na przykład jestem zadowolony, że Google wprowadza te zmiany, no bo oni jednak mają tą możliwość, oni są trendsetterami. Tak? Gdyby nie Google, nie byłoby tych HTTPS-ów, nadal byłoby więcej wymuszeń, więcej phishingu na tych stronach i tak dalej, więcej skamów, które by efektywnie działał. No, przez to, że mają tą pozycję trendsettera technologicznego, są w stanie to wymusić. Ja na przykład no, jestem turbo zadowolony z CLS-a, jeśli chodzi o Core Vitalsy, czyli przesunięcie tego contentu, no bo chyba, nie wiem, mam wrażenie potem, że machasz głową, że ty też nieraz wchodziłeś na stronę, chciałeś coś kliknąć i o nie, po prostu no, biała gorączka człowieka łapie.
No to jest straszny, straszny element, szczególnie na urządzeniach mobilnych. Praktycznie zdarza mi się, bo akurat odwiedzam jednego bloga, który to ma i zawsze chcę szybko kliknąć w pierwszy artykuł i zawsze przeklikam w reklamę, potem się cofam. To akurat bardzo ważny czynnik, na który de facto jest to czynnik wprowadzany jakby do SEO.
który może być związany po prostu z wyświetlaniem reklam, czyli jakby w ogóle z inną infrastrukturą Google'ową.
Tak.
I Google nawet własne reklamy potrafi ocenić, że są złe, że się ładują w tym wypadku.
Dokładnie. No dokładnie tak, chociaż też widziałem te problemy związane zwłaszcza ze zwijaniem kategorii JS-em chociażby, bo jeśli jest to źle zaprojektowane, no to bardzo często jest tak, że one się ładują, rozwijają, znowu zwijają i no to już jest CRS-ka tam bardzo, bardzo wysoko wskakuje. No ale mówimy o tym, że no ty masz ten problem, że wchodzisz na swojego ulubionego bloga, gdzieś tam ta reklama się klika, to jeszcze nie jest tak źle, przynajmniej wspierasz <laughs> tego blogera, którego lubisz, wklejając te reklamy, więc jakiś tam można jeszcze pozytyw tutaj znaleźć. Gorzej jest, kiedy na przykład no nie jesteś w stanie, chcesz kliknąć do koszyka, tak, i nie możesz tego zrobić. No ale jestem ciekawy, bo ja myślałem, że też ten Mobilegeddon, tak, który miał się zadziać, nie wiem, 3 lata temu już to było, to za 2000, o Jezu, ten czas leci.
W 2015 roku.
Także no, myślałem, że to się zmieni, no do tej pory często mam tak, że wchodzę w topowy wynik i po prostu w ogóle nie ma na wersji mobilnej, co jest no, w dzisiejszych czasach już pal gdzieś tam 6 te algorytmy Google, ale no <laughs> sam wizerunek tej witryny i nadal te witryny są bardzo wysoko. Także no tutaj ten aspekt mobilności jakby pokazuje, że faktycznie ten Web Core Vitals też pewnie dużego wpływu może nie mieć aż tak.
Tak, ale to weźmy twój przykład, bo świetny jest jakby z aktualizacją mobilną, że wszyscy muszą mieć teraz strony mobilne, bo więcej takiego ruchu mamy. No to po pierwsze, jeżeli nadal jest to w topach, a szybko uciekamy z tych wyników, no bo może są jacyś geecy, którzy i tak czytają, przybliżają i jakby chcą jakby tak konsumować tą treść, która tam jest, no to jakby po pierwsze czynnik behawioralny nie ma żadnego znaczenia, bo i tak większość z nas ucieka, byłby to prosty czynnik, wchodzimy, wychodzimy, prosty do zweryfikowania dla Google'a, szczególnie, że robimy to bardzo często w Chromie, czyli czynnik behawioralny można w tym wypadku, oczywiście jakaś pierwsza próba, powiedzmy jakaś pierwsza zmienna, że jakby on nie ma za bardzo większego znaczenia. No i to samo będzie, zakładam, że podobnie może być, nie mówię, że to samo, ale też do dzisiaj w topach są strony, które mają tylko wersję HTTP. To jest jakby kolejna aktualizacja. Przecież Allegro wprowadziło bardzo późno. Allegro miało tylko HTTPS w koszyku przez wiele lat, a i tak zawsze zajmowało topy, mimo że była ta aktualizacja związana z HTTPS-em.
Jasne. No ja tylko jeszcze a propos tego czynnika behawioralnego. Wiem, że czas nas goni, już machają nam operatorzy, że musimy powolutku kończyć, nawet tak powolutku, ale ten czynnik behawioralny też ma... Ja mam mieszane uczucia, bo też robiłem dużo testów związanych z tymi czynnikami behawioralnymi, zwłaszcza z dwell time'em, czyli właśnie przekliknięciem i cofnięciem do wyników wyszukiwania. No, żaden czynnik rankingowy nie będzie w stanie wpłynąć na pozycję witryny, jeśli to jest witryna, która dostarcza najlepszą informację i najwięcej linków, które do niej prowadzą. Nieważne, co tam by się zadziało, ten czynnik i tak będzie przeważający zawsze.
Dokładnie, bo tak jak w sumie rozpoczęliśmy, to tak jak wspomniałem, najważniejsze, czy też element, który najbardziej da się wyskalować, to są linki. Zawsze da się je tak przebić, że przykrywamy te wszystkie niedoskonałości, które są w serwisach, a bardzo często tak jest na stronach Dużych, powiedzmy na stronach dużych producentów, gdzie mamy Philipsa, no to oni tam nie będą wprowadzać jakby jakichś zmian SEO-owych, a i tak właśnie tymi działaniami offsite'owymi, link buildingowymi są w stanie wyciągnąć i tak zajmować te pierwsze miejsca. Właśnie ten jakby zrozumienie tego, że offsite'em da się przykryć każdą niedoskonałość tak naprawdę, no może dwóch akapitów tekstu tym nie przekroczymy, ale tak naprawdę te pozostałe doskonałości techniczne spokojnie możemy przykryć.
Okej, no to co, Sebastian, bardzo Ci dziękuję za podzielenie się wiedzą.
Ja również dziękuję.
Myślę, że dużo fajnych gdzieś zaczątków kolejnych dyskusji tutaj poruszyliśmy, bo myślę, że o każdym tych tematów można porozmawiać znacznie dłużej. No a ja czekam tylko na Twoje wystąpienie na festiwalu SEO dotyczącego tej duplikacji treści, bo to może być ciekawa rzecz i pewnie wielu ludzi nie będzie zachwyconych.
Będzie dużo hejtu na pewno.
<laughs> Dzięki wielkie, trzymaj się, cześć.
Dzięki śliczne, cześć.